Cześć, z tej strony Kaya i przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem naszej ulubionej sagi, jaką jest nowa polityka YouTube'a w sprawie filmów z Yandere Simulator. I mam dziś dla Was ważny update dotyczący przyszłości gry na tej platformie i mam nadzieję, że to pozytywny update. E, ogółem to nadal nie przywrócono kanałów, które zostały zbanowane w zeszłym tygodniu i wygląda na to, że no niestety nie ma żadnych szans na to, żeby tak się stało. No i osobiście uważam, że to jest mega słabe i niesprawiedliwe ze strony YouTube'a, no bo dosłownie to tylko gra. Ci ludzie poświęcili mnóstwo czasu, by stworzyć swoje filmy i serio YouTube wystarczyło tylko im wyłączyć monetyzację, e, usunąć te problematyczne filmy, e, albo dać ostrzeżenie, ale nie od razu w ogóle zamykać im kanałów, w które włożyli tyle lat pracy. Ogólnie to też nadal nie wiadomo, dlaczego te konkretne kanały zostały obrane za cel, bo jak słusznie zwróciliście mi uwagę w komentarzach, e, to na YouTube wciąż jest dostępny film, którego twórca gra w moda na... <clears throat> Kurczę, nie chcę powiedzieć tych konkretnych słów, żeby nie wywołać wilka z lasu, więc y, troszeczkę y, tutaj polecę infantylnie i, i powiem, że to piw-paw i tak, y, wciąż dostępny jest film, którego twórca gra w moda na to, żeby Ayano miała w rączce piw-paw i robiła to, co dzieje się w szkołach w Ameryce. I to nie spadło za gloryfikowanie takich tragedii, jak właśnie tamte filmy, tamte kanały. To jest, to jest niesamowite. I teraz się zastanawiam, czy ci ludzie może, nie wiem, padli ofiarą jakiegoś masowego zgłaszania, czy coś. Mogło tak być w sumie. Ogółem to też pojawiło się wiele głosów sugerujących, że no, YouTube wreszcie wziął się za Yandere Deva i że to na pewno przez to, jakim obrzydliwym jest człowiekiem, te kanały spadają. Um, nie wydaje mi się. Pamiętacie, jak dwa lata temu wybuchła Pandora Gate i jak wypłynęły dowody na to, że Stu miał być P D F-em? E, używam słów miał być nie dlatego, że trzymam jego stronę, ani że go bronię, ale dlatego, że w Polsce obowiązuje zasada domniemania niewinności, a on jeszcze nie został oficjalnie skazany, a e, ja w żadne pozwy bawić się nie chcę. Wiecie o co cho.
Anyway, wtedy YouTube zareagował od razu. YouTube usunął go z programu partnerskiego, YouTube wyłączył mu monetyzację kanału. I tutaj sytuacja w ogóle tak nie wygląda i nikt z YouTube'a nie ruszył na Alexa, e, przynajmniej on się do tego nie przyznaje. Mimo tego, że na jego temat też powstawały takie materiały, które można porównać do naszej Pandory, nie? W ciągu minionego tygodnia dziesiątki, jak nie setki twórców kontentu z Yandere Simulator postanowiło zanurzyć swoje archiwalne materiały i wydać na ten temat oświadczenia. E, ale przypominam, że zmienienie ustawień widoczności filmu nie sprawia, że kanał staje się bezpieczny. YouTube nadal może analizować wasze treści, nawet jeżeli nikt inny poza wami nie może tego filmu obejrzeć. Sama niedawno dostałam właśnie maila od YouTube'a, że wykrył treści chronione prawem autorskim w filmie na moim starym kanale. I chodziło o fandub, który stworzyłam gdzieś tak na początku dwa tysiące siedemnastego roku i ja go niedługo po publikacji, e, jakieś kilka tygodni po niej, dałam na prywatny, więc od ponad ośmiu lat ten film jest ukryty i dosłownie tylko ja go mogłam zobaczyć. A mimo to boty YouTube'a, które zajmują się właśnie wykrywaniem e, nieprawidłowości, w tym wypadku na przykład praw, treści chronionych prawami autorskimi, e, nadal miały do niego dostęp i mogły przeskanować jego zawartość, więc oznacza to, że jeśli macie na swoich kanałach treści, które mogą striggerować algorytm, to polecam je sobie ściągnąć, zapisać gdzieś na swoim dysku, a z YouTube'a permanentnie usunąć, albo jeżeli nie chcecie ich usuwać, jeżeli tam nie ma aż tyle drastyczności, to YouTube ma swój własny edytor i tam jest opcja rozmycia. E, możecie też zmienić tagi, tytuły, miniaturki, jeżeli zawierają właśnie takie pewne, że się tak wyrażę, newralgiczne słowa, ale nie gwarantuję, że to zapewni bezpieczeństwo waszemu kanałowi. Wracając do oświadczeń, to dostałam link do jednego napisanego w bardzo dramatyczny i no moim zdaniem przesadzony sposób, którego autor nakręcał się na to, jak to nowa polityka YouTube'a w kwestii graficznych treści dotyczących gier zniszczy Yandere Simulator, zniszczy cały fandom i tak dalej. E, nie będę go tutaj wstawiać i tłumaczyć, bo moim zdaniem ma bardzo tendencyjny i manipulacyjny ton. E, to znaczy, nie zarzucam autorowi, że działał w złej wierze, e, bo to wygląda tak, jakby napisał to wszystko w przypływie paniki, a jak wiadomo, w sytuacjach kryzysowych należy oddzielić panikarzy od tłumu, żeby ich stan emocjonalny nie udzielił się wszystkim dookoła.
E, sprawdziłam to, co YouTube ma do powiedzenia w tej kwestii i rzeczywiście dwudziestego ósmego października, czyli mniej więcej w czasie, gdy zaczęły spadać kanały z yansim, e, na stronie supportu YouTube'a pojawiło się ogłoszenie, zgodnie z którym od siedemnastego listopada, czyli dopiero za dwa tygodnie, YouTube będzie zaostrzać egzekwowanie zasad społeczności dotyczących hazardu online i drastycznej przemocy w grach. E, pozwolę sobie pominąć kwestię tego całego gamblingu, bo nas to nie dotyczy, nie interesuje i skupię się od razu na grach. Więc oprócz naszych istniejących wytycznych dotyczących graficznych treści dotyczących gier, wprowadzimy ograniczenia wiekowe dla dodatkowej, niewielkiej grupy treści z gier wideo prezentujących realistyczne postacie ludzkie, koncentrujących się na scenach tortur lub masowej przemocy wobec osób nie będących kombatantami. Przy ocenie tego typu treści będziemy brać pod uwagę kilka czynników, jak czas trwania. Czy drastyczna scena jest ciągła, czy ulotna? W przypadku filmów kompilacyjnych będziemy teraz brać pod uwagę łączny czas trwania wszystkich klipów graficznych, czyli łączny czas trwania całej kompilacji. Ekspozycja. Czy brutalne obrazy są przybliżone lub stanowią główny punkt sceny? Ja na przykład mam w swoich filmach z Yandere Simulator e, takie momenty, że na przykład grając w moda z Raibaru Protector jest ta scena z Chorudą i ja na przykład ten najbardziej drastyczny moment zasłaniam to Raibaru, tak ustawiając się, tak ustawiając kamerkę, żeby tego nie było widać. Więc myślę, że to przejdzie. Realistyczne postacie ludzkie. Czy przemoc dotyczy postaci, która wygląda jak prawdziwy człowiek? Ogólnie z tymi realistycznymi postaciami ludzkimi to według mnie trochę fiką, bo postacie z yansim wyglądają jak z anime i wiadomo, że to nie jest prawdziwy człowiek. No, ale z drugiej strony to nadal postacie mające odwzorowywać ludzi, więc a, no, coś jest na rzeczy. Ale co to oznacza dla twórców? No więc czytamy dalej. Treści przesłane przed siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, które naruszają te wytyczne, mogą zostać usunięte lub objęte ograniczeniem wiekowym, ale nie skutkują ostrzeżeniem. To jest w sumie dobra wiadomość, że nie mając ostrzeżenia za naruszenie wytycznych dla społeczności, twój kanał nadal nie straci partnerstwa i tak dalej.
Pamiętaj, że filmy z ograniczeniem wiekowym mogą pozostać na Twoim kanale dla odbiorców powyżej osiemnastego roku życia. Twórcy, których treści są objęte tymi aktualizacjami, mogą edytować opis filmu lub skorzystać z naszych narzędzi do przycinania i rozmazywania w edytorze wideo, aby wprowadzić niezbędne zmiany przed siedemnastego listopada. To jest to, co ja mówiłam wcześniej, że YouTube ma właśnie ten swój wewnętrzny, wbudowany edytor i jeżeli wrzucicie już film, to nic nie szkodzi, bo możecie go nadal zedytować, tylko że to jest bezpowrotne. To znaczy, jeżeli zedytujecie ten film już raz, to nie będziecie mogli potem tego poprawić w jakiś sposób. Tak tylko mówię. Jeżeli nałożymy ograniczenie wiekowe lub usuniemy Twoje treści, powiadomimy Cię o tym e-mailem. Jeśli nie zgodzisz się z tą decyzją, zawsze możesz się odwołać, no ale wiemy, jak to z tymi odwołaniami bywa. Ale wygląda na to, że Yandere Simulator może zostać na YouTubie, pod warunkiem, że twórcy dostosują się do kilku zasad. Mianowicie to, o czym mówiłam, czyli włączonej cenzury i ewentualnego dodatkowego cenzurowania pewnych scen w montażu. I tutaj mowa o scenach, y, jak porywacie pewną postać, co by zaszkodziła innej postaci, albo jak robicie wiadomo jaki ending i na koniec senpai trafia do piwnicy Ayano, no to, no to to musi być rozmyte. Ogólnie pocieszające w tej kwestii jest to, że wiele kanałów z Yandere Simulator nadal się trzyma i mam nadzieję, że tak właśnie zostanie. A no, tą największą karą nałożoną na YouTube w przypadkach, gdy coś mu się nie spodoba, to będzie właśnie to ograniczenie widoczności filmu, zmienienie go na plus osiemnaście i co najwyżej demonetyzacja. Jeśli chodzi o mój kanał, to nie zamierzam przestać nagrywać Yandere Simulator. Staram się grać w tę grę grzecznie, o ile można tak powiedzieć o takim tworze. To znaczy z już włączoną cenzurą, nie robiąc nie wiadomo czego, nie robiąc wiadomo jakich zdjęć, bo uważam to za obleśne. I ogólnie bez szczegółowego pokazywania pewnych scen, choć um, wydaje mi się, że dla bezpieczeństwa i tak powinnam zedytować już niektóre przesłane filmy i coś jeszcze dodatkowo rozmazać. Ale ogólnie jestem dobrej myśli, że jeżeli się do tego dostosuję, to ten banhammer mnie ominie. No i tak sobie myślę, że jeśli wszyscy będziemy siedzieć i się zamartwiać, co się stanie z Yandere Simulator, to odbierze nam to całą radość stworzenia, nam jako twórcom i wam jako odbiorcom tą radość z oglądania, dlatego e, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku z Yandere Simulator. Cześć!